Jak to jest u ciebie z czytaniem książek? A może dodam jeszcze, jak to jest u ciebie z czytaniem książek z dziedziny rozwoju osobistego? Bo to są dwie różne bajki. Już za chwilę opowiem ci o tym, jak je czytać. Cześć, mam na imię Fryderyk i codziennie w klubie 555 o godzinie 5:55 budzę tysiące ludzi, naprawdę tysiące ludzi, po to, aby na drodze zmiany nawyków zmieniali swoje życie na lepsze. Nawyków jest 13. Jednym z nich jest wyznaczaj czas na indywidualne myślenie i rozwój. Opowiadałem Ci o złotej godzinie, co można robić w czasie złotej godziny, że można na przykład myśleć o swoich celach, o swoich marzeniach. Można też prowadzić swój dziennik rozwoju. Ale to nie wystarczy. Chciałbym Ci dzisiaj zwrócić uwagę na to, na drugi człon nazwy tego nawyku, mianowicie wyznaczaj czas na indywidualne myślenie i na rozwój. Aby się rozwijać, warto dostarczać sobie wiedzy, informacji, dostarczać sobie przemyśleń. W heksagonie, o właśnie, mamy jeszcze przecież heksagon szczęścia. W heksagonie szczęścia jest tutaj na niebiesko, tu, w tym miejscu, to musiałbym pokazać z tej strony, o tu. Jest obszar, który nazywa się permanentny rozwój osobisty. W tym obszarze chodzi o to, aby rozwijać się pod względem intelektualnym, emocjonalnym i duchowym. Chyba nie ma lepszej metody niż czytać to, co napisali ludzie, których być może już dawno nie ma, albo są i ci ludzie dzielili się z nami swoją wiedzą, ale przede wszystkim doświadczeniem. Problem polega jednak na tym dzisiaj, że my przyzwyczajeni jesteśmy do czytania książek o normalnym charakterze, czyli tak zwanej beletrystyki. Na przykład wynieśliśmy to ze szkoły, gdzie musieliśmy czytać lektury. Czytaliśmy być może Henryka Sienkiewicza W pustyni i w puszczy. Pamiętam, przeczytałem ją 6 razy, kiedy miałem 12 albo 13 lat. Ale pamiętam, że czytałem ją w taki sposób, że zasiadałem do niej, no i jak tylko miałem czas, czytałem kolejne rozdziały i czytałem ją od deski do deski. Czytanie beletrystyki jest relatywnie proste, ponieważ nasz mózg dostarcza nam wskutek tego, co czytamy, dostarcza nam obrazów. Zazwyczaj wyobrażamy sobie bohaterów akcji. Pamiętam dokładnie, jak wyobrażałem sobie Stasia, który strzelał do lwa.
Jeżeli jednak weźmiemy na tapet książki o charakterze rozwojowym, czyli weźmiemy na przykład Briana Tracy, czy może taką książkę, którą kiedyś w 2014 roku zacząłem pisać, to okazuje się, że czytanie tych książek ma zupełnie inny charakter. Warto przede wszystkim, moim zdaniem, widzimy bardzo często na przykład wyzwania w internecie, żeby przeczytać określoną liczbę książek w ciągu roku. Na przykład przeczytać 52 książki z dziedziny rozwoju osobistego w ciągu roku. Czy ja wiem? Chyba nie jestem do końca przyjacielem tego sposobu, ponieważ czytając 52 książki w ciągu roku, nie będąc do tego przygotowanym, to w zasadzie przeczytamy je od deski do deski. A to nie o to chodzi. Jak zatem czytać książki z dziedziny rozwoju osobistego? Pozwól, że podzielę się z Tobą kilkoma przemyśleniami. Mam takich książek prawie 2000 w domu. Większość z nich przeczytałem, część z nich przejrzałem, a część z nich czeka na swoją kolejkę, ponieważ po rozpoczęciu czytania tej książki uznałem, że jeszcze do niej nie dorosłem. Myślę, że warto również zastanowić się nad tym, żeby czytać mniej, ale robić to, o czym tam jest napisane. Więc może przeczytajmy takich książek na początek 12 w ciągu roku, jedną na miesiąc, ale niech będzie po niej widać, że ją czytasz. Przykładowo, może zacznij w czasie swojej złotej godziny, przeczytaj tylko jeden akapit. I tym bardziej, jeżeli być może nigdy nie czytałeś książek z dziedziny rozwoju osobistego, to będzie ci na początek trudno, bo cię po prostu na początku znudzi. Więc może weź do ręki ołówek albo zakreślacz. Jeżeli chodzi o książki o rozwoju osobistym, jest wszystko dozwolone. I przeczytaj na początek jeden rozdział. Jeżeli to cię męczy, przeczytaj jeden akapit i w tym momencie odłóż tę książkę i zastanów się, co autor chce ci przekazać. Warto się zastanowić w tym momencie, jak pewne rzeczy zrobić. Dlaczego coś jest ważne. Dlaczego właśnie tym, a nie innym dzieli się z tobą autor w tej książce. Czym bardziej twoja książka będzie pozakreślana, czym bardziej będzie pozaznaczana, nawet jeżeli będą to rogi, nie mam nic przeciwko temu, tym bardziej będzie wiadomo, że ta książka coś ci dała. W mojej książce na przykład stosowałem taką rzecz, że te najważniejsze rzeczy tutaj na przykład robiłem w postaci wyimów na marginesie. Książka akurat moja, Pieniądze są sexy, ma dosyć sporo światła, w związku z czym czyta się ją w miarę łatwo. Jeszcze w dodatku zrobiłem taką rzecz, że 1/3 tej książki przeznaczona jest na moją historię, czyli czyta się ją troszeczkę, tak wiecie, jak beletrystykę. Dopiero pozostałe dwie części książki już zaczynają być bardziej Twórcze w rozumieniu rozwoju osobistego. Przykładowo trzecia część to jest 10 kroków do finansowego bezpieczeństwa. Może warto się w związku z tym zastanowić nad tym, czytając tę książkę, i to jest przykład tylko, jak można ją przeczytać. Że bierzesz na tapet sobie pierwszy krok, który brzmi: podejmij decyzję, że chcesz być zamożny. Przeczytaj być może ten rozdział raz, później weź ołówek do ręki i zacznij zaznaczać najważniejsze zdania, a później odpowiedz sobie na pytanie, co było moją intencją. Przykładowo, efektem takiej osobistej sesji powinny być zapisane 3 punkty na kartce. Na przykład, co muszę zmienić? Czyli odpowiedz sobie na pytanie, co ty musisz zmienić, żeby to osiągnąć, o czym pisze autor. Zadaj sobie pytanie, jak możesz to zrobić? Czyli na przykład, w jaki sposób przeprowadzić dany proces. I wreszcie trzecie to będzie: ty możesz to zmienić. Zadać sobie te fundamentalne pytania. Jeżeli w ten sposób będziesz czytał książkę dowolną, czy to będzie Brian Tracy, czy to będzie Tony Robbins, czy ktokolwiek inny, czytaj akapitami na początku. Z czasem być może rozdziałami i zadawaj sobie po każdym akapicie, po każdym rozdziale odpowiednie pytania. Wtedy dopiero ta książka będzie miała dla ciebie ogromną wartość. I jeszcze raz powtórzę, co powiedziałem przed chwilą. Nie czytaj na początek 52 książek z rozwoju osobistego w ciągu jednego roku. Przeczytaj być może 4, ale bardzo wartościowe, czyli jedną na kwartał. A w następnym roku przeczytaj 12, czyli jedną na miesiąc. A jeżeli dojdziesz naprawdę do takiej niezwykłej wprawy w czytaniu, to wtedy dopiero zabierz się za przeczytanie być może, no właśnie 52, a może zacznij od 26. Tego Ci z całego serca życzę. Jak to wyliczyć jeszcze? Możesz zrobić jedną rzecz. Mianowicie sprawdź, włącz stoper i przeczytaj jedną stronę z danej książki. A później przemnóż ten czas przez liczbę stron w danej książce i wyjdzie Ci dokładnie, ile czasu zajmie Ci przeczytanie tej książki. Jeżeli teraz w czasie swojej złotej godziny przeznaczasz być może 15 minut tylko na czytanie książki, to wtedy wyjdzie Ci bardzo dokładnie, ile dni trzeba, żeby daną książkę przeczytać. Proste? Jasne, że proste. Na pewno dasz radę. Napisz mi w komentarzach, czy to Ci się w ogóle podoba ten pomysł, w jaki sposób należy czytać książki z dziedziny rozwoju osobistego, bo wtedy one tak naprawdę zaczną Cię rozwijać. Pod warunkiem, że będziesz na przemian je czytał, myślał i działał. I od początku. Czytaj, myśl o tym, Można jeszcze pisać swoje przemyślenia i działaj. Czyli jeszcze raz. Czytaj, myśl, pisz i działaj. Czytaj, myśl, pisz i działaj. I wtedy zobaczysz, jak niezwykły wpływ będą miały na ciebie przeczytane książki. Nawet się nie spostrzeżesz, a będziesz w zupełnie innym miejscu swojego życia. A twój heksagon znowu będzie w równowadze. Napisz mi proszę komentarz do tego, co dzisiaj powiedziałem. Pamiętaj, nawyk nazywa się Wyznaczaj czas na indywidualne myślenie i na rozwój. Napiszesz mi komentarz, bardzo proszę, zrób kciuk i ewentualnie możesz zacząć subskrybować mój kanał. A jutro znowu ukaże się o 6:30 kolejny film z tego cyklu. Do zobaczenia. Trzymaj się.